Większość torebek herbaty wygląda jak papier, ale wiele z nich zawiera plastik. Najczęściej jest to polipropylen. Służy on do uszczelniania torebki i utrzymywania jej kształtu. Oficjalnie polipropylen jest uważany za bezpieczny w kontakcie z żywnością. Jednak w wysokiej temperaturze może uwalniać mikroplastik. Badanie z roku 2019 z McGill University wykazało, że jedna plastikowa torebka herbaty może uwalniać miliardy mikroskopijnych cząstek do naparu. Mikroplastik nie jest trawiony przez organizm. Może gromadzić się w tkankach i przenikać do krwi. Badania sugerują, że może wywoływać stan zapalny i stres oksydacyjny w komórkach. Wciąż trwają badania nad długoterminowymi skutkami. Ale nie wszystkie torebki zawierają plastik. Niektóre są w całości z włókien roślinnych, np. z abaki lub celulozy. Część producentów używa też biodegradowalnych biopolimerów. Jak to sprawdzić? Na opakowaniu szukaj informacji o materiałach. Słowa plastic free lub biodegradable oznaczają brak tradycyjnego plastiku. Jeśli nie ma informacji, można zapytać producenta lub poszukać danych na jego stronie. Herbata liściasta parzona w sitku to pewny sposób na uniknięcie plastiku.